Drogie dzieci! Albo nie chcę, na raz i dwa i trzy i może no, albo na raz i dwa, albo i już. Drogie dzieci! W tym filmiku o jedno! No, was proszę, żebyście się co dzień myły, bo brudnych nie znoszę. Czy pod studnią, nie, czy na misce, w rzece, czy w sadzawce, ale myć się, bo przyjadę i sam wszystko sprawdzę. No tak. Myć się, dzieci, myć do czysta, chłopcy i dziewczynki. Bo inaczej powiem, żeście nie dzieci, lecz świnki. Trzeć się mydłem. O, mydłem, no to wiecie, nie? Tam mydło pachnące. Gąbką, gąbka. Tu możecie wyszorować, to tam mydełko, tam jakiś brod, pod paznokcie, jakby pod paskami, pod drugą paską, tam stópki, albo tam jeszcze inne rzeczy, tam szczotką, szczotka, wszystko myję nawet, muzykę, wszystko, no tak, szczota. W misce, w nultach rzecki, bądźcie czyste. Z poważaniem autor tej bajecki. Koniec.
Ujęcie czwarte chyba. Tinta Mareska.
Dobrze, że nie jestem aktorem, ale chyba. No może, kochany, co za robota. W dramacie jest prościej.
Kamera. Akcja nie szóste, to już chyba z ósme.
Nie, szóste.
Szóste?
No to Ewalisto. Kurde, to jest dla mnie ważne, się nie odnajdę w tych plikach.
Przed chwilą było szóste.
No to które?
Kamera, akcja, ujęcie siódme.
Gramy! Ostrość jest?
Kamera poszła, ujęcie piąte.
Boże, matka mówiła, że może na bolonistykę. Co to jest za... Noga mi wyleciała! Stop, kamera, stop, noga mi wylatuje.
Nie, stop, to jest bez sensu. Nie, to jest bez sensu, stop.